Okay. Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty.
Lubiamy.
I'm in that two-seat limo with your girl, she tryna jerk.
Otwieraj to kurwa.
Okay,
Dawaj.
Pompuj to!
Lamborghini Mercy.
Kurwa, zamknij pizdę z tym paliwem. Dobra, że nie paliwo nie mamy.
Czekaj, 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 idź na pilota, idź na pilota, gru...
Spadamy, spadamy. Zostało nam z tysiąc metrów i jebniemy w ziemię.
Spadaj. No dobra, zamknij pysk.
No to weź paliwo!
Weź
Dobra.
Weź paliwo!
paliwo, kur...
Nie, ja czekam i oglądam, jak spadamy.
Weź swój kur, swój tłuszcz, swój, swój tłuszczyk przerób na paliwo.
Podniosłem paliwo.
Paliwo mam, biorę, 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 biorę.
Jebniemy w zimę. Ja patrzę, jak spadamy i
Czekaj,
Trokes, Trokes, na
rozjebie.
czekaj, czekaj, czekaj.
pilotkę wejdź.
Idź na pilota!
Ale jak mam iść?
Idź, masz paliwo, masz paliwo!
Ale my nie mamy paliwo. O, dobra, no.
Masz paliwo, daj się!
Podniosłem, podniosłem, podniosłem.
<laughs> Wlałem ci!
Bo i chuj. Posiedzeni, kurwa, mówi, że spadamy w dół paliwa, nie mamy, a ty chuj w to paliwo. Nie, bo ja nie wiem dalej, co ta dźwignia robi, ale jak ją przekręciłem w, w jedną stronę, to bardzo dużo paliwa nam było.
O kurwa, spadamy. Weź coś tam rób.
Yy, silniki się włączyły.
A, okej. To spoko.
A.
Kurwa.
O kurwa!
Weź, nie wiem, weź to napraw, ty jesteś elektryk.
Ty światło, kurwa!
Dobra, Przemek, zgaś to, Trokes!
Ponad połowę paliwa mamy.
A tu! Chyba.
Weź to napraw.
Czekaj.
Tracimy, tracimy powietrze dużo.
Masz.
Paliwo.
Gdzie to jest, kurwa? <laughs>
Kurwa, nic nie patrzę, na, nawet nie wiem, gdzie kurwa paliwo się... O, wlewam paliwo po ciemku.
No, wlałem, dzięki.
Ej, kurwa, debilu, pompuj to! Nie wiem, debilem jesteś.
Ale
Pompuj to!
nic nie widzę!
Chyba ptaka wyjebaliśmy.
Nie no, podkręciłem, podkręciłem, podkręciłem. Ej, no. Patrz hol.
Pobiliśmy nasz rekord, pobiliśmy nasz rekord.
Ej, jak się patrzy hola, jak się patrzy hola?
Kurwa, umieram!
Ja też umieram.
Powietrze!
Powietrze, no tylko spompowałeś to, debilu! Pompowałeś powietrze i przestałeś.
Debilu! Co to za kod Morsa jakiś jebany tu nadaje?
Dobra, już, już, już.
Nie, to bo po, tak, tak szybko powietrze tracimy.
O, wyjebaliśmy, wyjebaliśmy!
Je, leć po prostu.
Pies Hasana! Pies Hasana, kurwa!
<laughs>
Elektrokutem dostaje, prądem jebie.
Ej, bo mi kurwa...
Paliwo, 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 paliwo!
Ej, Trokes, Trokes, mnie, mnie ręka boli od pompowania, weź to pompuj, Trokes, mnie ręka boli, <laughs> Trokes, ręka mnie boli. Pompuj, idę po paliwo, idę po paliwo, mnie ręka boli.
Dzięki, dodałem, dodałem, dodałem.
Trokes, Trokes, mnie ręka boli od pompowania tego.
Eee, screwdriver.
Trokes mnie...
Czekaj, kurwa!
Ej, bo mnie gruby blokuje, czemu ty gruby nie jesteś w kokpicie?
Ej!
No gruby do kokpitu! Pompuj to! Pompuję, pompuję, pompuję!
Czekaj!
Ręka mnie na, ręka mnie napierdala.
Kurwa!
<laughs> To ci fajnie chyba, jak ci tak...
Wkurwiam to.
Dobra,
Zamknij pizdę, teraz ty mnie wkurwiasz, już ty mnie piu piu.
O, będą okna zaraz wypadały.
Wypadły.
O!
Tutaj, tutaj, tutaj.
E, coś wybuchło.
Welduję.
Który to jest kurwa?
Oj chuj, Hasan.
No kurwa, wypierdalać mi stąd! Przecież się, się wszystko rozpierdala.
Ja też chcę to słyszę.
Wypierdalaj, to ty kurwa tak stary jesteś. No wypierdalaj mi stąd! Ja pierdolę.
Kurwa, silniki wyłączyłeś ca...
No kurwa, wypierdalaj!
Patrz, silniki.
Dobra, można jechać. Cześć.
Też jadę.
No ale kurwa, ty z nami chodź, debilu jebany.
Będę rydwanem przy was jeździł.
Pierdolę.
Ja pierdolę. Weź naprzód pierdolni to. O.
Czekaj, to musi być ten. Okej.
Z głodu umieram.
Okay.
Nie.
Od kogo wzięliśmy taką technologię?
Od Rumunów.
Dlatego dynamit po boku mamy.
No. Dlatego cyganami jesteśmy.
O, wyjebało mnie! Wyjebało mnie! I'm kurwa hungry, mam halucynacje! Mam na ekranie I'm hungry! Ej, zatrzymajcie się, wyjebało mnie, nie mogę zrobić.
Ej, Trokos tylko on tak ma, co?
No.
Patrz to. Weźcie się po mnie, cofnijcie.
Ja pierdolę, Przemek, halucynacje to kurwa na tym aucie są.
Weź na mojego screena, Chappie.
O kurwa.
Patrz, patrz, widzisz? Ja mam I'm hungry, I'm hungry. Na ekranie.
Przemek, nie mów takich rzeczy, bo auto świruje, kurwa.
Patrz.
Ała!
I'm...
O, ej, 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 zobaczcie do góry, ja jestem ten, Trokos, jestem tym helikopterem, jestem cztery tysiące metrów.
Jest tri, kurwa.
Ty, jestem na tym ko koordynacie pośrodkowym, jestem pięć tysięcy.
O kurwa, co za pierdolenie.
Całą mapę widzę. Ej, zlatuję, popatrzcie w górę, ja zlatuję do was. Jestem Jezus Chrystus, popatrzcie w górę.
O, widzę, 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 widzę.
No, no.
<laughs> Pasowie trzymają.
<laughs> Kurwa, kurwa, farmerzy w Irlandii się zbuntowali, kurwa, typu strajk rolników, strajk rolników, ten już kurwa w milicję, milicja, kurwa, bo...
Co jest? Nie ma ziemniaka. No to...
Zobacz, I D mogę...
No musisz I D, musisz, dekala. Co ty, kurwa, koło Cage'a stawia? Gdzie jest ten? Ja chcę driver, driver, wyjdź.
Gdzie jest gunner?
Ja pierdolę, to jest gówno jebanego.
Jest gunner.
O, driver.
Jestem gunnerem. O kurwa, ja nic nie widzę. Ja będę strzelał na ślepo. Jak umrę, to się nie liczy, ja nic nie widzę.
A a. A a. A a.
<laughs> Weź ciałem ruszaj, pata mi ja się rusza, sobie weź to podnieś działo, podnieś działo, podnieś działo. <laughs> I trzymaj tak, trzymaj tak.
Stary, dać ci mojego popałeś, nice.
Dostał engine on fire, kurwa. Pali, o. Ale kurwa.
Ja na chwilę wysiadam.
Luz, luz.
Jestem wcelowany w ich spawna. Ale zacznę napierdalać.
O!
Czy ty nie jesteś prawdziwy? On swoje zdjęcie wstawi na rob... Eee, nie ma mamo, spierdamy.
No spierdala, ja ją napierdolę tą artylerkę, jak wykręcisz.
Napierdolisz?
O kurwa, napierdamy nas. Idealnie w moim pingu.
Dobra.
Tego... A, dobra.
O kurwa!
Jebią w o, to ta artylerka!
Herr komendant, trzymaj się!
Nok, jestem nok, jestem nok, jestem nok.
A ja żyję. Pozdro.
To wyląduj i podnieś.
Kurwa, w drzewo wyjebałem.
Wyląduj mnie i mnie podnosi.
Co? Wyląduj i co?
Co?
To co powiedziałem.
Ale... O.
O, ty...
Trzeba...
Kurwa, ładowanie tego muszkietu to jest popierdolony syf, nie? To się tak długo ładuje. Ja jestem tu, obok. Jak strzelisz z muszkieta, to jest koniec. Musisz spierdalać albo mieczem. Zobacz, miecz praktycznie nic nie bije, jak coś. Biegnę, biegnę.
Czekam, bo to lubę mam z typem.
Shadow! Zabij!
A ja się wyjebał.
To jest jedno, jednoosobowa armia, stary, na tym F. Wiesz, nawet ci ty dziesięciu chłopów, kurwa, z muszkietem nie wyjebią. Co twój koń tak popierdala, kurwa, ty?
Co ty kurwa robisz?
On, on tu żyje dalej, wyjebał znowu naszego.
Gdzie on jest?
On tu jest, kurwa. Biega na koniu, Osman. Ten. <laughs> Patrz, co się z jego koniem dzieje. Humvee, kurwa, za nami jedzie, pa.
Pierdolimy się.
Helkę bi, nie nasza.
Stój, stój, stój.
O kurwa, czołg! Po lewo, po prawo, po prawo, po prawo! Letki, letki, bi, bi, bi. Nie widział nas.
Nie ma, ja mam depresję, debilu.
I...
Ja pierdolę.
O, widziałem chyba tu czołg jest.
Co jest?
O, no, jedzie, jedzie, jedzie. Tam jest, tam jest. O kurwa, tam.
Tu masz, tu masz. A jest jeszcze po lewo będzie, posłyszę.
E, po prawo jest, po prawo jest, po prawo jest.
No po lewo. Po lewo, po lewo, po lewo, po lewo, kurwa.
Pinguję. Ładuję, ładuję, nie wiem gdzie jest. A, tu, za nami.
Tu.
O kurwa, co to jest?
Chodź, siadaj, jedziemy.
Mój, napisałem do mojego zna- znajomego, strzelam do Polaków jako ukraiński graniczny, bo border hopping jak w Meksiko i chłop mi odpisał crazy. I wyszedł.
O, zaj- ale...
A nie, a nie, jest w naszym teamie, to jest ten, Swager. Czekaj.
O, jest Polak, jest Polak.
Jest Polak, jest Polak, jest Polak.
Rosja. Grupy dał mi ściągnąć z jego zeszytu. Nie, mieliśmy inaczej. On miał grupę A, ja miałem grupę B. I chyba tam przy kimś ko- siedzieliśmy, to sobie zamieniliśmy się, co nie?
Siedzieliśmy na samym przodzie, kurwa, na samym przodzie siedzieliśmy.
No, i on wziął kartkę mi dał, gdzie było napisane Przemek Szyrszyń, kurwa, z dużych. No kurwa, jakbyś fiuta, kurwa, wyciągnął i położył na połowę ławki, co nie, to tak widoczne było. I pani podchodzi, bierze tą kartkę i taki, kurwa, wzrok daje, jakbym, kurwa, obrabował z Monte Cassino, kurwa, człowieku. I ona mówi, a co to jest?
Pięć tygodni temu mówiłeś.
No właśnie, tak właśnie z dwa miesiące temu mówiłeś, że będzie odcinek.
O.
Przycina was, kurwa.
Ty jesteś celem.
Ja pierdolę.
<laughs>
Brata, zostaw brata. Go,
Ja pierdolę,
Przemek, co ty robisz?
go, go.
dwa łyki, panowie.
Pierdolę.
Klipujesz to?